Hej, dziś zrobię vloga ze sprzątania w moim pokoju i trochę i się ogarnięcia i ubrania. Batman sobie tutaj śpi u mnie w pokoiku, jak widać dobrze mu. A ja teraz będę sprzątać, znaczy najpierw się ubiorę. Także zapraszam was do oglądania vloga. Myślę, że wam się spodoba. Zapraszam.
Nie jesteś tylko na ten sezon. Nieważne, co inni powiedzą. Zapalmy to i patrzmy w niebo.
Już wróciłam, teraz idę się ubrać w jakieś ubranie tutaj z pokoju, coś wezmę i do was wrócę, jak się ubiorę. Już wróciłam, ogarnęłam się, ubrałam się. Teraz idę uczesać włosy i zaraz pościelę łóżko. Już jesteśmy w łazience, pokażę wam mój yy, outfit i umyję sobie buzię i uczesę włosy. Mam różowe włosy. Także obrócę. No więc tak, yy, mam na sobie dzisiaj bluzkę z myszki Miki. Taką trochę brudną, ale tam nie jest. Yy, te get, jeansy tam, getry, nie wiem. Yy, więc no, ja tak wyglądam. Zaraz się odmienię, bo idę uczesać swoje włoski. Jednak stwierdziłam, że umyję głowę, więc yy, pokażę wam, co używam do umycia głowy. Chodziło mi do jakiego szamponu, jakiego szamponu i nie wnikajcie na to, jak mam bluzkę. Także do umycia głowy używam szamponu o zapachu kokosa, o... Więc bardzo go polecam i mam łupież straszny chyba po tym szamponie. Także no, tak wygląda ten szampon i mam nadzieję, że no, kupi ktoś, ktoś, ktoś go, więc, ale pokazuję, jakby ktoś nie wiedział. Także to no, taki szampon. Więc ja idę umyć głowę i się odezwę później. Także do zobaczenia później. Już wróciłam, mam na sobie turban, nie zwracajcie na to uwagi, że mam to na głowie i no, ale no. Też zrobiłam vlog, jak ściągam ten turban, znaczy w tej części tak, jak ściągam to i, i no, będzie git. Także idę umyć sobie buzię i idę do swojego pokoju, pościelić łóżko i poukładać ubrania i no. Jak umyję buzię, to się do was odezwę. A do umycia buzi używam takie coś, dostałam to na urodziny od kuzynki, jest bardzo ładne, fajne, bo pachnie jak taka limonka i bardzo to polecam.
A jakbyście pisali w komentarzach, gdzie kupiła, to, to nie mam pojęcia, ale bardzo jest fajny i bardzo polecam. Także jakbyście zobaczyli, to polecam kupić. A później użyłam takiego peelingu, dostałam go na święta w tym roku. I też go bardzo polecam. Jest on z Ziaja i nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie go kupiono. No bo tak jak już mówiłam, kupiłam go, na, kupiono, dostałam go na święta i teraz go sobie nałożę. Zaraz wychodzę z łazienki i no, idę posprzątać w pokoju, także później używam to. Już wróciłam, mam ten peeling na buzi i to bardzo jest fajne. Także polecam i będę musieć za chwilkę to zmyję za jakąś godzinkę czy tam dwie. Chciałabym powiedzieć, że ta cera jest bardzo taka teraz taka szorstka, fajna i no, odezwę się jak wyjdę z łazienki. Dobra, już pościeliłem łóżko, tak to wygląda i za chwilę poukładam ubrania, tylko pójdę pomóc mojej siostrze. Powitać, teraz będziemy ściągać turban i będę rozczesywać włosy. Więc do później.
Ja czwarta rano C B S dzwoni do mojej mamy.
Dobry wieczór państwa, syn dziś przedawkował ksany.
Mordo, schowaj ten telefon.
Już wróciłam z robienia włosów. Będziecie mieć to w szybszym filmiku, jak robię włosy swoje, rozczesuję i tak dalej. I nakładam taką odżywkę, której już prawie nie ma, bo to była końcówka i wzięłam sobie do mojej siostry taką końcówkę. Ale bardzo polecam tą odżywkę, ona ładnie pachnie. I, i no, i mam ją teraz w, w, w tartą we włosy i teraz będę układać ubrania i nagram może TikToka, nie wiem. Ale tak to tak wyglądają moje włosy po zrobieniu odżywki i tak dalej. Także no. Także bardzo polecam tą odżywkę, tak jak już wam pokazywałam i do później, do później jak ułożę ubrania, chyba że wam to nagram. Tadam.
Ten perk.
Najlepszy streamer YouTube, chłop w Polsce, tego, o, o.
dwadzieścia sekund nie jest jakoś bardzo dużo, ale też w sumie nie jest najmniej.
Gra w najlepszą grę, nie wiem, czy mi YouTube nie zbanuje tego, ale mniejsza z tym. Dobra, już jestem u siebie w pokoju, bo byłam na chwilę u siostry, sprawdzić, co robi i ogląda grę. I będziecie mieć też w filmie tą grę i tam mówię tak szybciutko, czy coś w tym stylu. Także no, teraz mogę wam pokazać, zrobić room tour mojego pokoju, jakbyście chcieli, ale to w następnym filmie. Także piszcie w kom. A i chciałabym powiedzieć, że jak ktoś mnie zna z mojego starego kanału, na którymś kiedyś nagrywałam filmy, to można napisać w komentarzu. To wtedy pozdrowię.
W następnym filmie lub na TikToku. Więc no, a jeżeli chciałby ktoś room tour z mojego pokoju i czy coś się zmieniło i tak dalej, to można napisać w kom albo do mnie na TikToka, więc, więc no, ale to no. Do zobaczenia, to tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to dajcie łapkę w dół. Ale mam nadzieję, że wam się spodobał vlog, taki króciutki, ale vlog. Ja teraz idę montować i widzimy się do później. I zapraszam was na moje social media, czyli TikTok, Instagram i, i no, i, i zapraszam was też na moje fypy o Julci, tu będzie podane. Także no, widzimy się do później. Ja kończę i idę montować. Dziękuję, pa!
Jesteś tą jedną, z tobą chcę liczyć bankroll.